To jest mój trzy D rower, jak widać. Modelowałem go w trzy D Maxie. Trochę mi to zeszło, ale jak widać opłaca się modelować. Nie modelowałem go z głowy, z rysunku. Muszę dokończyć mój rower. To, ten element trzeba wytłoczyć. I zaraz narysuję spline'a i wam pokażę. Circle, autogrid najlepiej. Chociaż nawet jakbym nie użył autogrid, to można i tak wytłoczyć. Convert to edit spline. Se sklonuję ten obiekt. Instance to jak się ta funkcja jest używana, jak chcesz jeden obiekt edytować, a druga kopia w tym samym czasie jest edytowana także. Jak się modeluje obiekt, jak się kopiuje drugą połowę głowy, to druga połowa skopiowana będzie automatycznie edytowana przez tą pierwszą. Ja nie używam instance tej kopii. E, attach. Teraz sobie skonwertuję do edit poly. To będzie nasz ten. Zobaczcie, jak to z krawędziami. O nie. Chociaż nie, ja tam mam pomysł, wiem co chcę zrobić. I ja myślę sobie tu... Dobra, dam bridge, ale to mi nie pasuje. Sprawdzę jeszcze jedną rzecz. Tu czegoś brakuje, żeby, żeby to było takie innego kształtu. Ja wiem, o co mi chodzi. Bo już kiedyś tak robiłem. Wygląda jak kierownica. Ale to jeszcze nie koniec. O, nie wiedziałem, że tak się da. To próbuję wymodelować. Dlaczego zaznaczam border? Bo tu dam crease. Narzędzie crease umożliwia nam ostre krawędzie. Jak przypisałem modyfikator norms, to znaczy norms subdivision, teraz to nie działa. Ale potem będzie działać. Zobaczę teraz. Nie, bo muszę dać modyfikator shell. To wy... Ach, coś tu nie działa.
Nie, że nie działa. Zaraz to naprawię. Teraz, zaraz to naprawię. Trzeba przypisać inny modyfikator smooth. I będzie, i ładnie teraz wygląda. Ups, to trzeba to naprawić. Pierścień. Nie wiem dlaczego. Widocznie muszę więcej krawędzi dodać. Z tym programem się nie dyskutuje. Jak coś mu nie odpowiada, to koniec. Kropka. A może inaczej ten kształt wytłoczę? Ach. E, dobra, ring. Nie, mam fajniejszy pomysł. A, mi się nie chce. Convert to edge. Leniwy jestem. Chcę wszystko na skróty robić. <laughs> Też się tak da. Kurczę no. Aż, aż z tego zaznaczania. Nic mi się nie stanie, jak zaznaczę. Inny, inny człowiek by się na pewno wkurzał. I mówi, chłopie, co ty robisz? Przecież możesz to zrobić szybciej, a nie się męczyć z tym. Ale chodzi o to, że muszę ostre krawędzie zrobić, bo chcę sprawdzić, czy mi to wyjdzie. Ach, męczy mnie takie coś. Bo muszę narzędzie Crease zastosować. Wygląda na to, że z tej strony wyszło. Z tej. Muszę ten obiekt, mini obiekt przesunąć. Bo to będzie przyłączone do mojego roweru. Jak widzicie, rower modelowałem sam. Ale z drugiej strony muszę przypisać narzędzie Crease. Wyłączę NURBS Subdivision. Najprościej będzie, jeżeli nie zmniejszę wartość. A inaczej zrobię. Convert to, convert to edge. A crease. Dobra, jest ok.
Sprawdzę, czy to wychodzi. Wiem, co zrobię. Włączę, włączę podgląd tego. Ale nie powinno mi się tak gdzie. Muszę coś sprawdzić. Cut. O, bo on, bo on woła o więcej, bo musi być więcej krawędzi. No niestety, taki jest max. O, zaczyna być już widoczne. Bo właśnie tu się rozchodzi o to, żeby było jak najwięcej dodanych krawędzi i wtedy to działa poprawnie. O, tutaj już jest, tutaj już jest ok. To jest natomiast mm, mm, słabo widoczne. Dobra. O, już się pojawiają krawędzie. Chodzi o to, żeby obiekt był dobrze wyedytowany, bo Crease mi umożliwia stworzenie obiektu o ostrych krawędziach, a jednocześnie wewnątrz gładkiego. Nie, trzeba więcej krawędzi tu z tej strony dodać. Cze- czego tu brakuje? Mm. Aha, tu nie dodałem. Wymag wymaga więcej krawędzi. Jak, jak będzie dużo krawędzi, to już nie będzie tych brzydkich niedociągnięć. Sprawdzimy teraz. Jest, no, nie do końca dobrze. Tu jeszcze. I tu jeszcze. Czegoś brakuje tu o środku, bo tu tak brzydko wygląda. Sprawdzę. O! Nic, trzeba więcej krawędzi dodać i będzie lepiej symulował gładką bryłę. Aha, tutaj nie dodałem. Wszystko jasne. Więcej krawędzi jak dodam, to mi się nic nie stanie. To nie żaden problem. Aby było szybciej, to zaznaczę vertexy, connect, connect, connect. Tutaj tak samo. Ale niby jestem. Zobaczcie, jak skrót klawiszowy. Jest tutaj taki skrót? Jest. Super.
Connect. Connect. No, Norms Subdivision jest ok w tej chwili. Ale czy to jest obiekt, który powinien tak wyglądać? Bo mi się nie wydaje, żeby tak powinien wyglądać. Wie- Wiecie, co zrobię? By, ach. Kurczę no. By angle. Myślę nad czymś, co by tu jeszcze zrobić, aby obiekt był gładki. Ring, nie, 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 nie. Ring, pierścień. Aby jak najwięcej krawędzi było dodane. Sprawdzę, jak to będzie wyglądało. Powinno być ok. Nie, nie podoba mi się natomiast tutaj. Sprawdzę. To chodzi o to, żeby ten kształt był uwypuklony. Podgląd mi się trochę nie podoba. Jestem w sub mode. Nie. Będę musiał tu dodać krawędzie. Ring. Jak jest rozsądna ilość krawędzi, to potem to ma sens takie wygładzenie obiektu. Ach, zmienię, zmienię kolor mojej bryły. Jakoś nie lubię tego koloru. Dam na jakiś taki przyjemniejszy kolor. A potem materiał metalu dodam. Tutaj połączę sobie krawędzie. Z interfejsu wydaje mi się szybciej. Chociaż prawym przyciskiem myszki możecie zrobić i dać też connect. Zależy, kto co lubi. Connect. Connect. Kurczę, nie chce mi się wszystkich krawędzi dodawać. Jakiś taki trochę zaleniwy jestem. Nie, zrobię inaczej. Eee, bo jest taki modyfikator jak mesh smooth. Też można go użyć. Eee, tutaj można coś wyłączyć. Mm, nie, nie chcę, żeby tej linii było widać. Gdzie to było?
Aha, to jest zaznaczone. Nie, to jest ok akurat. To jest trochę inny modyfikator niż N U R M S. Aha. Ach, pomyliłem się, to miało być wyłączone. Wobec tego... Ale teraz to robię trochę bez sensu. Chociaż... Nie, nie bez sensu. To ja, ja muszę koło wytłoczyć. O, ładny efekt mi wyszedł. O, ja szukam i sprawdzam, jaki efekt koła mi wyjdzie. Można powiedzieć, że jest nawet ładne. Nie sądziłem, że aż tak ładnie wyjdzie. A, powinienem to lepiej wymodelować. Widzicie, że jak dam narzędzie Crease, to to jest wygładzone, a reszta ostre. Zaraz wam pokażę, jak to działa. To zaznaczę. O, widzicie, że je, robi się ostre. Tutaj też zmniejszę crease, ale w szkole będzie brzydko wyglądać. A teraz coś wam ciekawego pokażę. Jak wam się nie chce kombinować i przybliżać obiektu, to ja użyję funkcji snap. To jest mm, przyciąganie do obiektu. Mm, ale ja bym chciał, żeby to było gładkie. To zrobię sobie coś takiego. E, ring, pierścień connect. Ponownie daję ring, e, connect to faces. Dam sobie local. E, I teraz sprawdzę, czy... O, jest, udało się. O, super. O to mi chodziło. Właśnie chciałem taki efekt uzyskać. A teraz, jak chcecie, żeby ten obiekt się trzymał tego, jak chcecie, żeby ten obiekt tego się trzymał i był przyklejony do tego obiektu, to zaraz wam pokażę, co użyć. Chyba większość ludzi wie, co mam na myśli, bo każdy z was używa tego programu. Może nie wszyscy, dobra. Tu jest naz nazywa się takie narzędzie o nazwie, to znaczy to jest takie narzędzie o nazwie Select and Link.
I przyciągam na to. A teraz mogę zaznaczyć oponę. Nie. Nie jestem pewien, czy wszystko przyłączyłem. Bo trzeba wszystko zaznaczyć. Każdy szczegół. Trochę tego jest. A ja zrobię tym razem inaczej. Mam nadzieję, że wszystko złączyłem. Ponownie daję... A nie, jeszcze to. Ponownie daję link. Teraz będę mógł ten obiekt przesuwać i wszystko mi się idealnie przesuwa. No i mamy już dzisiaj zrobiony kolejny element. Nie wiem, jak to nazwać. Kołowrotek nie pasuje. Pedał, <laughs> nie wiem co. Mm, tarcza. Tarcza, nazwę tarcza. Bo nie wiem, jak się to profesjonalnie nazywa ta część od roweru. Bo nie jestem znawcą od mechaniki. I tak można wymodelować różne fantastyczne kształty za pomocą funkcji Crease. Tarcza, nazwę sobie. No i to jest tutorial modelowania roweru. Powoli przybliżę. To jest moje arcydzieło wymodelowane w trzy D Studio Maxie. Można byłoby to animować, ale nie przy użyciu Mental Ray, tylko Scanline. Mental Ray jest za wolny.